Dobra, no nie, szukają, a ja nie mam kryjówki.
Okej, dobra, już jeden zabity. Ty. Fuck! Jest tam koleś. No nie, dobra, poszedł sobie. Um. Kur...
Klepa, klepa!
Gdzie?
Klepa, klepa! Klepa!
Kto mnie bije?
Klepa! Klepa!
Ej, i co?
Klepa!
I zabił mnie!
To ja!
Ale lamusem trzeba być.
<laughs> Zabiłem cię.
No.
Ja klepa!
I to ty liściem jesteś?
Nie, ja jestem craftingiem.
To wy tyfy? Ej, jak ciebie tam nie było?
A ja wiem. Zabiłem.
Jest! Wiedziałem, zabiłem cię.
Nie, nie mnie.
Tak?
Nie, ja piszę przecież na czacie. Jestem X S X Max.
Gdzie ty kurde jesteś?
Jestem schowany.
To wy? Ty. Ty?
O, widzę... Nie, nie widzę twojego nika jeszcze.
A widzisz mnie?
Nie. A nie, jesteś!
Gdzie?
O fuck. Nie. Nie znajdziesz mnie.
Widzisz mnie?
No. No.
Nie widzi. Jak jestem na dole.
Stoisz. O fuck, fuck, fuck. Nie, inny jakiś doszedł też. A, widzę cię. Jesteś nawet trochę dalej.
No. Dobra, ja stąd idę, nie będę, nie będę się tobą zajmował. Ja stąd idę. Liść.
Ile tu ludzi wchodzi i się nie skapli. Dziwnie chyba wygląda crafting yy, na bedrock. Nie na bed... Jak się to nazywa? A, obsydian. Yy, a po co ja ci to powiedziałem?
Mm, co jest? Coś mnie tepło.
Yy,
Nie, dobra. No fuck! Crafting na obsydian? Te, te jukeboxy mi nie pasują. A nie, dobra.
Fuck, fuck, idzie tu ktoś. No nie, zabili mnie.
Jest. Y, dobra.
Gdzie ty jesteś?
No nie wiem, ja szukam. Znaczy, no szukam gdzieś.
Ja jestem na spawnie. O, widzę cię, zaczekaj na mnie.
No siema.
Siema. Muszę iść. O dobra, już mogę. To, to chodź tam.
Dobra, chodź. Zabiłeś mnie, ty żulu. Ej, nie no, tu niczego nie ma podejrzanego. Nie, tutaj nie ma nikogo.
To ja idę tam.
Tutaj kowadła nie ma, to sprawdzali. Piecy też już pewnie sprawdzili. Ej, wy... Ej, nie chce mi się tu szukać, szukać.
Parę sekund jeszcze.
Ej, dobra ludzie. To yy, spotkamy się, jak będziemy, jak ja będę szukającym. A więc widzimy się, jak będę szukającym.
Mam go! Uciekam.
Dobra, ja jestem craftingiem.
A ja lampą. O, tam.
Ej, chyba cię widzę, podskakuj.
Skaczę.
A to cię nie widzę.
Chodzę tu.
Dobra, ja idę gdzieś. Nie, tutaj crafting nie pasuje.
Ej, widzę cię chyba. Przechodziłeś koło takiej fontanny?
Tak.
No to ja jestem tam.
Chwilę, ja tu bym się może pod wodą schował. Ale kurde. Czasu nie...
Szukają.
Już?
No.
Tak.
Ej, ale no co, ja, ja, ja biegałem i cię zabiłem.
A ja jestem pod wodą. What the hell?
Co?
Ja życie tracę.
Co?
Życie tracę.
Ej, wiem gdzie... Nie, ale nie możesz umrzeć chyba. Ej, ale wiem gdzie ty jesteś, jakby mnie złapali, bo ja mam słabą kryjówkę. To wiem gdzie cię szukać.
Ile ludu. Okej, już jesteśmy. O nie, lampa idzie.
Aha.
Lampa. O, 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 o. Ty, tu jest przejście. Ale jest fajnie. O kur... Dobra, mam kampę. <laughs>
O fuck, fuck. Oh. Widzisz takiego kręcony, jak się nazywa?
Nie, ja się ukryłem w przejściu.
Tam, tam gdzie nasz przyjaciel Minecraft.
Nie! Idą! Idą!
Koło mnie stoją! Stoją i się patrzą na mnie.
Fuck!
Ej, patrzy jeden, stoi i się na mnie patrzy jeden.
Fuck!
O, ej, poszli sobie.
Kurde, dedłem! <laughs> Ej, dobra, to jest bez sensu.
Uuu.
No więc zobaczymy się, jak będziemy się chowali. Dobra, zaczynaj się.
Ej, to dobre miejsce dla craftinga. Takie zarąbiste.
Ja, ja już się tak skampiłem. <laughs> Ciekawe, czy mnie tu będą szukać.
Tak.
Powiem ci tyle, że widzę szukających. Ej, what? Tam jest piecyk. <laughs> O kurde, dobra, szukających trzy.
Dobra, zaczynamy. Ja mam słabą bardzo kryjówkę.
A ja mam taką kampę, że założę się, że mnie nie no.
Ja mam strasznie słabą.
Ale ja, jak zobaczą mnie na odcinku, to, to normalnie... I on się jakby na mnie patrzy. Uff, poszedł sobie.
Jestem zaraz przy spawnie.
I Maciek, ja też jestem zaraz przy spawnie.
Ej, ej, jesteś przy dyni?
Yy, no ja jestem na liściach.
A, dobrze wiedzieć.
Nie, żartuję. Jestem takim jukebo- jestem jukeboxem w takim rogu tam.
Mówisz, że jesteś craftingiem.
No bo chciałem cię zmylić, bo myślałem, że ty szukasz. No kurde!
Nie.
<laughs>
Zabili cię.
Nie, ale wygadałem się.
Ja jestem w rogu.
Ja jestem w rogu takim jukeboxem.
To craftingiem czy jukeboxem?
Jukeboxem.
Ale tu nie ma jukeboxów.
Jest! Na starcie. W spawnie jest taki jukebox. Ile jest obok mnie ludzi? Nie, nie idź tu. Nie. Jest. Dobra.
Bo <laughs> pamiętasz? O fuck, widzę jakiegoś.
Nie no!
Biją.
Kurde! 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 Fuck! Fuck! Kurde!
Ustawię sobie balans. Mo może teraz będzie lepiej. O fuck.
Dobra, ja żyję.
Jeden stoi przy mnie.
<laughs>
O ja cię, ja cię.
Jesteś na starcie?
Dwóch się na mnie patrzy. Ale nie, żaden nie klepie mieczem. Jeden się tylko patrzy. O fuck, trzeci idzie.
A czym jesteś?
O fuck. Aaaa!
I czym jesteś?
Craftingiem. Ja cię... Już zabili wszystkich w tym moim pokoiku, gdzie się ukryłem.
Ej, ty na serio jesteś craftingiem, czy se jaja robisz?
Craftingiem.
No ale na poważnie.
No, no mówiłem, że dynią, żeby było, wiesz. O fuck, fuck.
Mów mi, czy mnie widzisz.
No nie, dedłem.
<laughs>
Gramy? Ty dalej jesteś ukryty?
A, nie, ja szukam.
Aha. To gdzie ty? Ja jestem na spawnie.
I dobra, zagram jeszcze jedną arenę, ale to już tak normalnie, że wiesz. Dobra. Stary, jestem pajęczyną.
Ta.
No.
Nie, ja nie mam kry- skrytki dobrej.
Ej, nie no, bo mnie tu znajdą, czekaj. Trzeba ich się skampić. Ej, ty tutaj pod wodą jest dobra, ale nie.
Uuu. Ale mam kryjówkę.
O kurde! Bela.
Ale mam kryjówkę. Uuu. A ty kim jesteś?
Ja jestem pajęczyną.
Ha! Jeszcze ładniej. Ej, ja, nie, ej, wszyscy weszli na siebie, no. Ja zrobiłem, wiesz jak? Bo są takie w- pomiędzy różnymi rzeczami takie dziury, gdzie można wejść, no nie? To ja tą dziurę zrobiłem, że ja jestem, że ja stworzyłem tą dziurę.
Mhm. Aha.
I jeszcze tam weszły dwa craftingi.
I już szukają.
A ty jeszcze się, ty jesteś pajęczyną?
Mhm.
Jesteś przy, jesteś przy craftingach?
Nie.
A, bo ja jestem piecem. O fuck, jest blisko. Widzisz takiego Kacpra?
Nie, ja stary jestem na kompletnym odludziu. Mm.
Jestem przy spawnie. Ale nawet mogę przyznać, że...
O kurde, idą.
Ej, ej, jedna osoba nie wcisnęła shifta, co jest koło mnie.
Co?
No, skapną się. A nie, ja ją ukrywam.
Ej, ja mam minimapę.
Ja też. Ale szkoda, że nie widać ludzi.
Waypoint. No.
Może się da jakoś tak ustawić.
Nie, to trzeba mieć aimbot.
Minimap options.
Znaczy nie, to ja bym... Czekaj. Wa, wa, nie wallhacka, jak to było? Chyba wallhack. Ale nie jestem pewny.
Jaki?
Wallhack. A nie wiem.
Ale fajne by to było.
Nie, są takie, że... Są takie różne cheaty. Znam się, bo miałem w C S-ie. <laughs> Ty!
Chłopie, pamiętasz? Y, odkąd...
Ej, a co by było?
Ej, what? Zepsułem.
Co?
No nie, jaki ze mnie... Dobra. Nie, kowadło idzie do mnie.
A ty kim jesteś?
Pajęczyną.
Aha.
Dobra. Fuck, idzie. Nie, już nie ma go.
Ej, ja ci, jakie tutaj niektóre osoby grają. No, jest pajęczyna, która nie wcisnęła shifta.
Ale noob.
I jest crafting, który nie wcisnął shifta i stoi obok mnie krzywo.
O kurde, idzie tutaj, idzie! Idzie tu. Mokowak. Mokowak. Momokow, a nie, momokowak kropka p l. Widzisz mo...
Ej, ale ma jeden skrytkę. My, ja go zakrywam jeszcze taki u góry.
I widzisz momokowaka kropka p l?
Yy, ja nie widzę.
Tak, idzie tu! Idzie, idzie! Pierdzielam! Okej, jestem pod wodą.
A jesteś głęboko pod wodą?
Nie. <laughs> Yeah. Jaka kampa! Ej, ja nic nie widzę, stary. Jestem pajęczyną. Kurde. Nie! Bijam go! Ej, momokowak kropka p l!
Zabił cię?
No, chyba.
Nie, nie zabił cię.
No wiem, ja biega, ja pływam dookoła sobie.
O.
A więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. No. Ja się z wami żegnam i cześć.
Cześć.